dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące szesnastego roku Telewizja Narodowa jest przed Świątynią Opatrzności Bożej, ciągle jeszcze w budowie. O przyjście tutaj poprosił Adam Czeczetkowicz. Adamie, co się dzieje? Dlaczego tutaj?
Dzień dobry Państwu. Z tej strony mówi Adam Czeczetkowicz. Przyszliśmy na miejsce budowy. Jeszcze nie jest gotowa ta świątynia Opatrzności. Chciałbym zwrócić uwagę na kształt tej świątyni. Proszę kamery, by dla naszych widzów przybliżyła ową bryłę architektoniczną. Jak to wygląda? I co my tu widzimy? My tu widzimy, proszę Państwa, w moim odczuciu nie Kościół katolicki, a meczet. Jedyna rzecz, która nam informuje, że to jest Kościół katolicki, jest ten mały, malutki w porównaniu do tej całej budowli krzyż na szczycie. Pokaż ten krzyż,
Tak, tak, już go właśnie ściągnąłem. Teraz ściągam ludzi, którzy wychodzą z mszy świętej, bo z tego, co już widzimy, to msze święte odbywają się w namiocie tutaj.
Eugeniuszu. W namiocie, w namiocie.
To jest takie odniesienie bliskowschodnie, denerwujące. A wszystko to dzieje się w kontekście nie byle jakim, mianowicie kolejnych wypowiedzi bardzo, bardzo dwuznacznych Ojca Świętego. No one były aż tak bardzo dwuznaczne, że postanowiłem zwrócić się o dymisję teologa domu papieskiego. Wydaje mi się, że jakaś niestaranność tutaj się bardzo wkradła. No ale to wszystko zostało przelicytowane tym, co się, podobno plotka, rozeszło przez internet, na portalu Facebook. Pojawiły się dezinformacje, mam nadzieję, że Ojciec Święty wezwał chrześcijańskie kobiety Europejki do posiadania dzieci z imigrantami muzułmańskimi. Jak to skomentujesz?
Jak ja to skomentuję? Powinienem to skomentować, że to jest szok, że papież się wypiera bycia papieżem katolickim. Ale inaczej to skomentuję. Już od pewnego czasu, paru lat, jesteśmy przygotowani do zasiedlania Polski obcymi kulturami, obcymi ludźmi. I ta, ta budowla, jeszcze raz proszę Pokazać. Ta budowla jest tego chyba jednoznacznym potwierdzeniem, że to nie, nie od dziś takie rzeczy zdarzają się. Kościół, ten kościół wygląda totalnie jak meczet, tak jakby został zbudowany, jest budowany, bo jeszcze nie jest użyty, nie dla nas katolików, a dla tych, którzy tu przyjdą. Przyjdą właśnie z całego świata. W tym wypadku to będą, prawda, islamiści. I tak jakby Kościół już zaakceptował, oddał Polskę na pożarcie obcych kultur. Powiem więcej, miałem informację parę lat temu od y, pewnego księdza, którego zdradzać y, nie będę, ponieważ y, z wiadomych powodów nie chcę narazić go na nieprzyjemności, a może i niebezpieczeństwo, który powiedział, że Kościół katolicki wraz z organizacją Caritas już planuje sprowadzenie do Polski trzech milionów uchodźców z Afryki i Azji. I to, to, to było parę lat temu. Dziś okazuje się, że to się realizuje na naszych oczach.
O tym, co się realizuje na naszych oczach, mówi Adam Czeczetkowicz, a przypomnę, że ten dzielny działacz narodowo-demokratyczny, narodowiec polski, kiedy w dwa tysiące trzynastym to było roku, zauważył, że właśnie są sprowadzani za pieniądze polskich podatników obcy, zaprotestował głośno i żeby go uciszyć, zastosował reżim przeciwko Adamowi Czeczetkowiczowi szykany, wsadził go do więzienia.
W trzynastym równo
W tej chwili Adam jeszcze odbywa karę, upokarzającą karę za to, że ośmielił się bronić polskiej, a, bronić polskiego stanu posiadania.
odbyłem cały czas.
I tym takim momentem, który, na który Adam Czeczetkowicz zwrócił uwagę, było to, że za pomocą ekonomicznych działań zmuszają polskich białych chrześcijańskich mężczyzn wrogowie do emigracji i białe polskie kobiety dostają się nie Polakom, ludziom z obcych, obcego kręgu kulturowego. I za to był ośmieszany, bity, niszczony był jego wizerunek. I teraz proszę zwrócić uwagę, szanowni państwo, że niewielu ludzi przyznaje rację i widzi związek tego, co się dzieje teraz, z tamtym ostrzegawczym działaniem z dwa tysiące trzynastego roku Adama Czeczetkowicza. Ja przypomnę, że teraz są różne ruchy narodowe, stowarzyszenia odwołujące się do narodowców, do endecji, ale z ich strony, Adamie, żadnego słowa wsparcia nie masz, tak?
No proszę Państwa, wnioski wyciągnijcie sami.
No, fałszywa flaga to się nazywa, fałszywe pozorowane e, działania, fałszywe organizacje. E, To nas otacza.
A człowiek, który naprawdę pierwszy od dłuższego czasu stawia te sprawy,
Z imienia i nazwiska.
tak, jest odsuwany. Przypomnijcie sobie w ciągu ostatniego roku, na której demonstracji głośnej, warszawskiej, niewarszawskiej, na której z tych demonstracji słyszeliście coś pozytywnego o Adamie Czeczetkowiczu? Dlaczego organizatorzy o tej postaci zapominają? To pytanie stawia dzisiaj Eugeniusz Sendecki.
Dziękuję.
Telewizja Narodowa.